Cześć! Z tej strony mister Gruszek, a to pierwszy odcinek z The Minecroft. Tak, czyli Minecraft Survival. Dlaczego taki tytuł? No bo tam niektórzy mają Minecraft Survival, Minecraft, Minecraft Przygody czy coś takiego, więc chciałem wymyślić oryginalną nazwę. Dobrze, tu mamy świeżo wygenerowany świat. Więc od czego by można zacząć grę w Minecrafta? Jak od niesławnego ścinania ręki. Jesteście kiedyś w realu? Ja tak i bardzo mnie bolała ręka. Chociaż jak chcą jakieś chude drzewka, to je można ręką. Pamiętajcie, to historyczny moment. Pierwsze drzewo na tym świecie. A teraz pierwsze zostały przerobione na pieski. Czemu? Nie. A teraz drugie drzewo będzie przerobione na deski. Proszę się, się nie śmiać, bo to naprawdę bardzo poważna sp- Bardzo powa... Kurde. <laughs> Bardzo pro... Bardzo poważna sprawa. Jakie gałganienie na początku pierwszego filmiku. Tak. To jest właśnie polski YouTube. I czy, czy tam była owca? Eee, to luzik. Nie wiem czemu, ale to jeden czternaście trochę się ten ścina. Łowco! Muszę cię niestety zdezintegrować. Muszę zdezintegrować trzy łowce. Wolę tak już na samym starcie sobie zrobić to łóżko, żeby później nie było, o nie, te owce się zdespałniły. I co ja teraz zrobię? Horda potworów na mnie lezie. No, piękny start. W sumie to gdzie ja idę?
O, góry tam są. To bo się przyda, bo jest potrzebny kobel i węgiel. A w sumie to ten. Można by se zrobić crafting. Pierwszy crafting na tym świecie. Albo... Dobra, już robimy to łóżko. Bęk! Pierwsze łóżko na świecie. W tym świecie. I kilo od Spice. Yy, ja jak gram w Minecraft, robię tylko drewniany kilof, bo po co mam robić wszystko, skoro że zaraz będę miał kamień. Ach, te nowe tekstury. Chociaż liście mi się podobają. Hmm. Tak sobie biegniemy. Czemu ja mówię w liczbie mnogiej? W sensie, że ja i widzowie? Jej prawie wpadłem. Węgiel, dużo węglu. Węgla. Epoka kamienna. Nie wiem, czy w epoce kamiennej mieli łóżka już wełniane, ale dobra, ja się nie będę sprzeczał, nie jestem historykiem, czy tam kto się tym zajmuje. Czy archeologiem? Chyba tak. Chociaż może i nie jestem i historykiem, i yy, geo- archeologiem. To, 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 to już na pewno. Węgiel mi zniknął. To był węgiel? Tak, to był węgiel, no. Co jest? Co jest? Co, co, je... Ja wiem... Niby pełna wersja ten jeden czternaście wyszła, a, a ten... A i tak są jakieś dziwne tutaj rzeczy. Dobra, chcę stąd wyjść. Hmm, na noc się jeszcze nie zapowiada. O! Trzcina cukrowa. Skopiemy tutaj. Czekaj. Na kilof trzy, siekierka trzy, miecz dwa, łopata jeden, to jest razem dziewięć, plus piec to też jest dziewięć, czyli osiemnaście. O, nie, piec to jest osiem, to <laughs> siedemnaście.
Czekaj, czy tu już zachodzi słoneczko? No tak jakby coś tam. Poprawny język polski, no to tak jakby tam coś tam. Jeżeli jesteście z zagranicy i chcecie się nauczyć polskiego, to na pewno nie z YouTube'a. I na pewno nie z kanałów gamingowych. To jest pierwsza ludzka osada w... na tym świecie. A będę mówił na świecie, no bo jakby tutaj chodzi mi o ten świat. Pierwszy piec na świecie. Pierwszy crafting na świecie. Pierwsze łów, łóżko na świecie. Teraz stworzę pierwsze pochodnie na świecie. A teraz stworzę pierwsze narzędzia na świecie. I tak powstał pierwszy kilof i pierwsza kamienna sikiera na świecie. Siekiera. Sikiera, tak. A teraz powstanie pierwszy miecz świata. A zaraz po nim pierwsza łopata świata. I tak powstały pierwsze kamienne narzędzia świata. To są dęby? Było sobie trzeba Optifine'a pobrać, ale jestem leniwy. Dobra. To w tym miejscu spędzę pierwszą noc świata. Albo nie, bo ile jeszcze zostało trochę jeszcze. To wydobędę ten wungiel. Tam, tylko tam się trzeba dostać. Pierwsze dostawanie się świata, jeju.
A to pierwszy postawiony klocek bruku świata. A jak ktoś w komentarzach będzie się czepiał, eee, a w wioskach? Żadna wioska nie jest jeszcze wygenerowana, więc ich nie ma. Jak są niewygenerowane, to ich nie ma. Więc proszę się nie czepiać. I tak została wykopana druga ruda węgla świata. A to był pierwszy skok do wody na świecie. I Q dziesięć tysięcy. <laughs> Ta, super tytuł. Pierwsze na świecie, czy coś takiego. Pierwsze rzeczy świata. Spać chcę. Jest noc, jak mnie przestał łóżko zabić. W Minecrafcie powinno być coś takiego, że można się położyć zawsze, ale zasypia się tak jak, jak jest multiplayer, to trzeba położyć, yy, poczekać, aż się druga osoba też położy. Albo trzecia, albo czwarta, albo wszyscy się położą. Rano gdzieś se pójdziemy dalej szukać już miejsca na osiedlenie się. Dobra, dostałem... Tak, tam są... Ej, czemu teraz to widzę, a wcześniej tego nie widziałem? Logika Minecrafta. Też tak uważam, krówko, bez sensu. Tak, wiem, że mam kilof. Dobra, teraz w którą stronę wyruszyć? Yy, gdzie to pisze? Z strony świata? Czekaj. Ja to zaraz znajdę. Aha. I to była pierwsza noc świata. Mm-hmm. Tu gdzieś pisały kierunki przecież. Poczekajcie, zaraz znajdę. Blok, chunk. Jezus, zawał. Będziesz pierwszą zabitą krową świata. Dziękuję. Yy...
Czekaj, no jak... To dobra, tu jest wschód. Tu jest zachód. Tu jest północ. To jest południe. To chyba jakoś tak. Jak się mylę, to no to ja na północ czy na południe? Rzućmy siekierką. Na północ to jest chyba. No, to ruszamy na północ. Yy, po... Tak. Ten sposób z rzuceniem siekierką to jest jakiś dziwny. Ale przynajmniej wymyślony przeze mnie i tym się mogę pochwalić. Wcale go przed chwilą nie wymyśliłem i to jest przypadek. A to jest, to jest zachód. Nie no. Aż takim to jak gałganem nie jestem, żeby pomylić aż tak strony świata. Ale dziwna góra. Chodźmy ją zobaczyć. No i w ogóle dotyka czegoś? Ej, a może to jest dobre miejsce na ba... Na ba... Lamy! M. Lama i ma... Mont. Nie, czekaj. Living room. Aha, no to mont. Lama i mamont. Tak, mont. Z akcentem trzeba. Jakie to jest kozackie! Ja sobie tam chyba... Chyba to chyba się tu osiedlę. No, bo to góra jest super. Góra Fuji. I lamy są. Na lamach można jeździć. Są, są bagna. Nie no, ja się tu osiedlam, patrzcie. Jak tu mam te góry takie, to jest tajga czy tundra? To chyba tundra, tundra jest. No tam mam bagna. Przecież ten świat jest super. Jakoś się muszę dostać na, na góry. Dobra. Wkopiemy się. Wkopię się i będę się kopał się. Się kopał się będę. Dobra, spróbujemy. Jakby schody zrobić. Ale takie wkopane schody. Czyli coś takiego.
Chatka wiedźmy! Czy jest lepszy świat na start? Tego węgla nie będę teraz kopał. Ja to mam farta jednak. A. I jakby ktoś pytał, był ciekawy, to ja żadnego seeda nie wpisywałem. Ja po prostu dałem stwórz nowy świat. Więc jak coś, to jest tylko wyłącznie mój fart. Y, moje co? Jak ja, jak ja nie mam zwykle farta. <laughs> Ej, to jest ten moment, kiedy y, masz farta w grach komputerowych, a w prawdziwym świecie nie. Ej. Gdzie ja się wykopałem? Dobra, to jak ja mam się teraz? Chyba tak. To jest najbardziej chaotyczne przejście w historii Minecrafta. To jest pierwsze najbardziej chaotyczne przejście na tym świecie. Jak mi się skończy kilof. Jak mi się tu moby będą respić. Ja, ja już nic nie widzę. No ale śmieszna tekstura. Dobra. Ile mam tego kobla? Tak. Chciałbym się dostać na tą wyspę latającą. Jak będzie dziesięć łapek w górę pod tym filmem, to napiszę piosenkę Ja i moja wyspa. Tak. Na pewno tyle nie dobijecie. Więc dlatego sobie tak mogłem pozwolić. W przyszłości może to na deski zamienię i taki most zrobię, taki wiszący.
I tak, to jest pierwsza zdobyta latająca wyspa na tym świecie. Dobra, dobra, już skończyłem. Tada! I to będzie mój nowy dom. Chyba. Mam tu widok na całą okolicę, kurde. Jakby tam, tamtej polanie się jeszcze zrobiła wioska, to już w ogóle bym miał super farta. Dobra. Tylko z kopalnią będzie problem tutaj, ale nieważne. Muszę jakoś nazwać tę wyspę. Więc wyspo, od teraz nosisz nazwę Wyspa Przygód. Tak. Dobra, tutaj sobie odśnieżyłem i uwaga, pierwsza oznaka cywilizacji na tej wyspie to moje łóżko. Tada! Zaraz po mojemu łóżku. Zaraz po mojemu łóżku. Stół rzemieślniczy, a i piecyk. Więc w tym odcinku to będzie na tyle. Do zobaczenia w następnym. Pa!